A co jeśli dorastałeś w kłamstwie? A co jeśli mężczyzna, którego myślisz, że znasz od zawsze, nigdy nie istniał taki, jakim go ci przedstawiono? Jego imię brzmi Jezus, ale jego historia została napisana na nowo, przebudowany, wyczyszczony, wymazane przez tych, którzy mieli władzę pisania historii. W tym filmie ujawnimy to, o czym Kościół zawsze milczał. Przerażające prawdy, zapomniane pisma, objawienia, o których mało kto odważa się mówić. Zanim przejdziesz dalej, zapisz się. Bo tutaj nie znajdziesz opowieści mających na celu uśpienie cię. Znajdziesz prawdę. Albo przynajmniej to, co z niego zostało. Zanurzymy się w otchłań czasu, w sedno sprzeczności poza dogmaty, aby spróbować odnaleźć człowieka stojącego za mitem. Prawdziwe życie Jezusa. Ten, który ukryliśmy, ten, który przepisaliśmy, którego nigdy wcześniej nie słyszałeś. Historia Jezusa nie zaczyna się w stajni przyozdobionej światłem i aniołami, lecz w krainie spustoszonej, zniszczonej przez okupację, ubóstwo i strach. Judea w I wieku była buntowniczą prowincją rzymską, stale inwigilowaną i często prześladowaną. Naród żydowski, przytłoczony podatkami i upokorzeniami, rozpaczliwie czeka na wyzwoliciela, na nieporządek. W takiej właśnie napiętej atmosferze rodzi się dziecko, nie w cudownym spokoju, lecz w zgiełku świata stojącego na krawędzi eksplozji. Jego imię brzmi Jeszua, co jest aramejską wersją imienia Jozue. Nazwa pełna symboli, Bóg zbawia. Wbrew temu, co mówią późniejsze Ewangelie, dla ówczesnych świadków narodziny te nie miały w sobie nic nadprzyrodzonego. Ewangelie Marka i Jana, uważane za najstarsze, nie wspominają nawet o narodzeniu z dziewicy. Opowieść rozpoczyna się w dorosłym życiu, od Jana Chrzciciela. Ten szczegół jest kluczowy. Oznacza to, że cudowny aspekt narodzin Jezusa mógł nie być faktem, lecz późniejszym dodatkiem, mającym na celu przekonanie rzymskiej lub pogańskiej publiczności przyzwyczajonej do opowieści mitologicznych. Syn Boży miał się narodzić w niezwykły sposób. Więc to stworzyliśmy. Kim jednak był ten człowiek, zanim pochłonął go mit? Do naszych czasów dotarło bardzo niewiele informacji o jego dzieciństwie. Ciężka cisza. Nic o jego pierwszych 10 latach, nic o jego latach nastoletnich. Mimo to Żydzi przechowywali bogate, precyzyjne i szczegółowe tradycje ustne. Dlaczego ta pustka? Czy dlatego, że nie było nic wyjątkowego do opowiedzenia? Czy może woleliśmy wymazać to, co nie odpowiadało przyszłemu obrazowi Chrystusa? Wiemy, że Jezus wychował się w skromnej rodzinie żydowskiej. Mówił po aramejsku, prawdopodobnie także po hebrajsku i grecku. Był cieślą, rzemieślnikiem wymagającym siły, precyzji i wytrzymałości.
Nie pochodził z klasy kapłańskiej ani z arystokracji religijnej. Pochodził z ludu. I to właśnie tam jego przesłanie zyskało siłę. Jezus nie był człowiekiem świątynnym, nie nauczał w złotych synagogach, chodził boso po zakurzonych drogach Galilei, rozmawiał z prostytutkami, trędowatymi i pogardzanymi celnikami, uzdrawiał chorych. On przebaczył tam, gdzie prawo potępiało. Złamał zasady religijne w imię miłości, a tego elita Jerozolimy nie mogła tolerować. Aby lepiej zrozumieć, dlaczego ten człowiek budził niepokój, musimy zrozumieć kontekst religijny jego czasów. Judaizm nie był jednolitym blokiem. Przepływało przez nią kilka nurtów, niekiedy gwałtownie się przeciwstawiających. Faryzeusze, skrupulatni strażnicy prawa, saduceusze, bogaci kapłani sprzymierzeni z Rzymianami, Esseńczycy, mistycy odosobnieni na pustyni, oczekujący końca świata. I w końcu zeloci, najbardziej radykalni, gotowi chwycić za broń, aby wygnać rzymskiego okupanta. Do którego ruchu należał Jezus? Teksty nie mówią tego jasno. Jednak jego słowa i czyny wskazują, że był kimś znacznie więcej niż tylko pacyfistą. Mówi o nadchodzącym królestwie, wywraca stoły kupców w świątyni, wymaga całkowitej wierności Bogu, nawet za cenę życia. Piętnuje hipokryzję przywódców religijnych, otaczał się prostymi, niewykształconymi uczniami. Obiecuje biednym to, czego świat zawsze im odmawiał – godność. W oczach władz staje się zagrożeniem, nie tylko religijne, ale i polityczne. Często zapomina się, że Jezus żył w czasach brutalnego reżimu wojskowego. To, że popularny kaznodzieja popełniał błędy, budziło natychmiastowe podejrzenia. Rzymianie nie bali się obcych bogów, bali się buntów. I Jezus się zebrał. Mówił jak król. Na ulicach witano go wiwatami. Nawet wjazd Jezusa do Jerozolimy na osiołku jest gestem wysoce symbolicznym. Zgodnie z proroctwami jest on obrazem króla Meksykanina. To nie jest zwykły spacer. To wyzwanie. Aby jednak zrozumieć, jak niepokojące było jego przesłanie, musimy przyjrzeć się mu głębiej. Musimy przyjrzeć się temu, czego kościoły nie zachowały. To, co odrzucili, co wymazali z bibliotek i wspomnień. Są teksty, całe Ewangelie, historie przypisywane Tomaszowi, Marii Magdalenie i Judaszowi. Wizje, dialogi, fragmenty długo uważane za heretyckie. Pisma te, zwane apokryfami lub gnostykami, ukazują zupełnie innego Jezusa. Mistrz mądrości, niemal filozof, człowiek, który zachęca wszystkich do szukania prawdy w sobie. W Ewangelii Tomasza Jezus nie mówi o grzechu, piekle ani niebie. Mówi o wewnętrznym świetle, wiedzy. Ten, kto zna siebie, wie wszystko. Słowo to nie ma nic wspólnego z tradycyjną teologią. Ona ma kłopoty, ona jest niepokojąca, ona wyzwala. To jest prawdopodobnie powód, dla którego został usunięty. Ale jest więcej niepokojących rzeczy. W tych zapomnianych tekstach wciąż powraca jedna postać, Maria Magdalena. Ona nie jest już tylko pokutującą grzesznicą. Ona jest tą bliską, tą intymną. Według niektórych źródeł rozumiała Jezusa lepiej niż wszyscy pozostali uczniowie.
W Ewangelii według świętej Marii to ona pociesza apostołów po ukrzyżowaniu. To właśnie ją Jezus wybrał, aby przekazała mu swoje najgłębsze nauki. Dlaczego te teksty zostały pominięte? Dlaczego ta kobieta, będąca tak ważną postacią w Ewangeliach, pozostawała przez całe stulecia milczana? Możliwa odpowiedź, ponieważ jego stanowisko zakłócało patriarchalny porządek, który Kościół chciał narzucić. Kobieta jako świadek zmartwychwstania, jako depozytariuszka duchowego przesłania, jako równa apostołom? Gorszący. Transformator był potrzebny, jako prostytutka, na marginesie, jako dodatek. A ta przemiana narracji to dopiero początek. Jezus z kanonicznych Ewangelii sam jest owocem selekcji, wyborów politycznych. W roku 325 na Soborze Nicejskim cesarz Konstantyn zwołał biskupów, aby ustanowić oficjalną doktrynę. To nie jest spotkanie duchowe, to strategia imperialna. Imperium musi zjednoczyć swoje wierzenia. Musisz wybrać jedną historię i wyeliminować pozostałe. Jezus potencjalnie staje się Synem Bożym, narodzonym z dziewicy, umarłym i zmartwychwstałym za grzechy ludzi. Historia jest zamrożona, ale jakim kosztem? Ile głosów zostało uciszonych? Ile zapomnianych świadectw? Ile prawd utonęło pod dogmatami? Czy Jezus wiedział, że umrze? Pytanie wydaje się proste, ale otwiera przepaść. Ewangelie głoszą, że przewidział to i przyjął jako boską misję. Ale te teksty zostały napisane już po wydarzeniach przez przekonanych wyznawców, albo czytając między wierszami pojawiają się inne elementy. Jezus modlił się w udręce w Getsemani, prosząc Boga, aby oddalił od niego ten kielich. On zapewnia. On poci się krwią. Nie brzmi to jak spokój człowieka zrezygnowanego, to brzmi jak strach do ludzkości. W tradycji rzymskiej ukrzyżowanie nie było po prostu wyrokiem śmierci, to było upokorzenie. Sposób na zabijanie publicznie, powoli i z bólem, zarezerwowane dla niewolników, przestępców i rebeliantów. Fakt, że Jezus został ukrzyżowany, dowodzi, że Rzymianie uważali go za zagrożenie polityczne, nie jako zwykły kaznodzieja. Napis Król Żydowski na krzyżu nie był niewinną kpiną. Było to dokładne oskarżenie. Człowiek, który ogłasza się królem w imperium, w którym nie ma innego króla oprócz Cezara. Ale nawet w tym przypadku historia staje się niejasna. Ewangelie są ze sobą sprzeczne. W domu Mateusza chłopiec wydał głośny krzyk i umarł. W domu Łukasza przebacza swoim oprawcom. U Jana przemawia spokojnie i majestatycznie odchodzi. Szczegóły nie pasują. Godzina zgonu, ostatnie słowa, a nawet dokładna rola Piłata są różne. Czy Piłat jest okrutnym i bezlitosnym namiestnikiem, jak opisują go rzymscy historycy?
A może ten nieśmiały i niemal współczujący człowiek opisany w Ewangeliach? Wydaje się, że jego wizerunek został złagodzony, aby nie urazić władz rzymskich w okresie rozprzestrzeniania się chrześcijaństwa w cesarstwie. I pojawia się pytanie, które niewielu odważy się zadać. Czy Jezus naprawdę umarł na krzyżu? To teoria tabu, a jednak. Od stuleci pojawiają się głosy jej broniące. Niektórzy twierdzą, że Jezus żył jeszcze długo, gdy został zdjęty z krzyża, że opiekowano się nim w tajemnicy, że uciekł. Lub w Egipcie, w Indiach, w górach Kaszmiru, gdzie lokalne tradycje wspominają wizytę go świętego z zachodu? Bajka, manipulacje, a może odległe wspomnienie zapomnianego wygnania. W Koranie pojawia się inna historia. Dla islamu Jezus, Issa, nie został ukrzyżowany. Jeden ukazałby się drugiemu, a Bóg wskrzesiłby go dla niego. Pogląd ten, podzielany przez ponad miliard ludzi, rzadko pojawia się w debatach na Zachodzie. A jednak nasuwa się fundamentalne pytanie, dlaczego te starożytne tradycje postrzegały historię ukrzyżowania w tak odmienny sposób? Ale pójdźmy jeszcze dalej. Zmartwychwstanie. Samo serce chrześcijaństwa. Decydujący moment. Dowód dla wierzących, że Jezus rzeczywiście był Synem Bożym. Ale i tutaj teksty nie są zgodne. Kto odkrywa pusty grób? O której godzinie? Czy to świt, noc, poranek? Czy jest anioł, dwaj aniołowie, człowiek w bieli? Czy Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, czy uczniom? Czy jest to istota fizyczna, czy żywi się rybami, czy też jest to duch, którego nie rozpoznajemy na pierwszy rzut oka? Sprzeczności te nie mają na celu zaprzeczenia wydarzeniu, lecz przypomnienia podstawowej prawdy. Historia, którą znamy, jest owocem opowieści zebranych, dostosowanych, wybranych, przetłumaczonych i zinterpretowanych. Nie jest to odosobnione świadectwo. To kalejdoskop. W pierwszych wiekach po świecie śródziemnomorskim krążyło wiele wersji przesłania Jezusa. Nie wszystkie wspólnoty chrześcijańskie podzielały te same poglądy. Niektórzy widzieli w nim proroka, człowieka oświeconego przez Boga. Inni, czysty duch, przybywają, aby przekazać wiadomość. Jeszcze inni uważali, że uosabiał on odwieczną mądrość, nie mającą żadnego związku z żadnym wydarzeniem historycznym. A potem powoli pojawiła się nowa wersja. Nie wyższością duchową, ale siłą polityczną. Rodzący się Kościół, wspierany przez cesarzy, ustanowił kanon, odrzucił herezję, palił rękopisy i prześladował dysydentów. Przekształciła ruch duchowy w instytucję. Z dogmatami, prawami, hierarchiami utrwaliła prawdę. Ale czy ta prawda jest jedyną możliwą? Jeśli posłuchamy pogrzebanych głosów, jeśli przywrócimy do życia rękopisy znalezione w Nag Hammadi lub Qumran, ukaże się nam inny Jezus. Człowiek światła, buntowniczy mistyk, mistrz inicjacyjny, a może nawet mędrzec poszukujący uniwersalnej unii, którego przesłanie zostało zdradzone przez tych, którzy twierdzili, że go bronią. I w tym tkwi cała złożoność, cała siła, całe bolesne piękno jego historii.
Ponieważ niezależnie od tego, czy wierzymy w Jego boskość, czy nie, Jezus wywrócił historię ludzkości do góry nogami. Zadawał pytania, które wciąż padają. Czym jest prawda? Czy przebaczenie jest silniejsze niż prawo? Czy siła pochodzi z miłości, czy siły? I przede wszystkim, co jesteśmy gotowi poświęcić w imię tego, co uważamy za słuszne? Człowiek, który kryje się za tym mitem, nie jest zapewne mniej fascynujący niż Chrystus z dogmatów. On jest bardziej ludzki, bliższy i kruche, i może właśnie dlatego bardziej inspirujące. Kim więc naprawdę był Jezus? Buntownik prorok, zapomniany mistrz duchowy, prosty człowiek, który stał się legendą? A może wszystko naraz? Wiemy, że jego historia nie jest jednoznaczna. Ona żyje. Ona oddycha. Ona się zmienia. I przede wszystkim to jest niepokojące, ponieważ prawda nie zawsze jest taka, jakiej nas uczą. To jest skomplikowane. Burzy ustalone standardy, zmusza do samodzielnego myślenia, aby poddać w wątpliwość to, co myśleliśmy, że osiągnęliśmy. A Jezus bardziej niż ktokolwiek inny uosabia to święte niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo przebudzenia. Być może właśnie to Kościół przez całe wieki chciał powstrzymać. Nie tylko człowiek, ale i idea. Radykalna idea, że każdy może odnaleźć Boga w sobie, bez pośredników, bez dogmatów, bez instytucji. Rewolucyjny pomysł, niepowstrzymany, niezapomniany. Chcieli uczynić Jezusa niebiańskim królem, podczas gdy On żył jak włóczęga. Chcieli Go namalować w złocie i marmurze, gdy będzie głosił kazania pod palącym słońcem zapomnianych wiosek. Chcieli Go ukoronować, gdy klęczał. Chcieli, aby stał się nieosiągalny, gdy będzie chodził wśród ludzi, z pyłem na nogach i ogniem w oczach. Jednak przesłanie tego tekstu pozostaje ukryte, mimo upływu wieków. On nie prosi o cześć, prosi o zrozumienie. I być może jest to największa tajemnica, której Kościół nigdy wam nie zdradził. Jeśli ta historia cię poruszyła, wzbudziła w tobie pytanie, emocje, wątpliwość, to zasubskrybuj. Ponieważ to, co tu robimy, to nie opowiadanie historii, to szukanie tego, co się za nimi kryje. Poza tym, co widoczne, poza pewnością. Prawdziwego oblicza Jezusa nie widać na obrazach. Jest we fragmentach, w ciszy, zapomnianymi słowami. Jest ona w każdym człowieku, który odważy się szukać prawdy, nawet jeśli jest ona przerażająca, zwłaszcza gdy jest strasznie. Dziękuję za obejrzenie do końca i co najważniejsze, nigdy nie przestawaj zadawać pytań.